Dzień dobry Państwu, dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem omówimy pewną sprawę, co może się wydawać na początku trochę dziwne i nawet takowo mi się wydawała. Nagle w wielu mediach się mówi na świecie, że grozi nam zapaść populacyjna, że już 75% populacji światowej, czy 80%, jak bierzemy pod kątem geografii kraje czy rejony, ma współczynnik dzietności poniżej tak zwanego współczynnika zastąpienia, czyli poniżej 2,15, 2,1 dziecka na kobietę. No okej, no jakoś te wiadomości nie brzmią dla mnie nowe, bo ludzie, co zajmowali się trochę nawet hobbystycznie demografią, jak takie małe żuczki jak ja, to już od początku, tak naprawdę od końca lat 90. od początku 2000 widzieli, co się święci. I nawet widzieli, że problem nie jest typowy tylko dla zachodniej Europy, ale także podobna katastrofa zdarzy się i się już zdarzała w Azji, łącznie z Chinami. Także jak widzimy, nawet niektóre kraje Karaibów, jak Kuba, już się zapadają powoli, nawet Bahamy i w różnych miejscach ma to różny przebieg, ale różne tempo przebiegu powiedzmy, ale raczej tendencja jest spadkowa. Moim zdaniem takie trąbienie o tak zwanym kryzysie populacyjnym akurat w tym momencie wiąże się z faktem, że w ostatnich latach, od 2021 zaczęto ludzi zachęcać, a nawet zmuszać w wielu miejscach, wyrzucać z pracy, szykanować i tak dalej, albo tylko szykanować, ale bardzo mocno, ale wielu ludzi, jak wiemy, straciło pracę albo mogło ją stracić w wielu krajach czy rejonach danych krajów i zmuszano ludzi do przyjmowania pewnych specyfików cud. Te specyfiki cud, jak działały, wszyscy wiemy. No, tak, tu specyfiki cud. I jedyne tylko, z czym specyfiki cud się spisały, to z efektami ubocznymi. Jest ich bardzo dużo. I teraz jak patrzymy na współczynniki zgonów w wielu miejscach, gdzie dużo tych współczynników cud, przepraszam, tych specyfików cud zostało wziętych, czy to Zachodnia Europa, czy to Azja, czy to niektóre Stany w Stanach Zjednoczonych i tak dalej, i tak dalej, czy Australia, widzimy, że zakłady pogrzebowe mają pełne ręce roboty.
W związku z tym trzeba wymyśleć kolejną siemę ściemę propagandową, żeby powiedzieć ludziom, nie, to nie dlatego, żeśmy wam coś wymuszali albo naszej durnowatej polityki ostatnich kilku lat pseudozdrowotnej, tylko dlatego, że dzieje się jakaś zapaść populacyjna, przyszła znikąd, niczym ci mityczni naziści zniewolili cywilizowanych, tolerancyjnych, wspaniałych Niemców i narobili bałaganu. Dokładnie, albo jakieś tam inne dziwne rzeczy. Ale zawsze pamiętajmy też, o czym raz wspomniałem, jest stara zasada, kiedy coś się dzieje złego, to winne są tylko zagraniczne diabły, nie my. No i teraz tym winnym wszystkiego diabłem, że zakłady <laughs> pogrzebowe nie mają wolnego czasu, a niektóre miejsca zaczynają już pustoszeć, jest tak zwana zapaść populacyjna. Pani Zapaść jest bardzo dziwną kobietą, przyszła znikąd i zapewne jak się zmieni układ problemów tego świata, to tak jak się szybko pani Zapaść pojawiła, tak samo szybko ona zniknie. Ale musimy właśnie wiedzieć, że dlatego trzeba się uzbroić w pamięć i logiczne myślenie. Do niedawna straszono nas przeludnieniem i promowano różne takie rzeczy jak antykoncepcja, znaczy można było zrobić aborcjonizm, transgenderyzm i inne takie. Oczywiście to się dalej promuje, póki jeszcze można z tego kasę ciągnąć, ale teraz, żeby przykryć te przysłowiowe przegięcie pały sprzed 2-3 lat, to się teraz mówi o jakiejś pani zapaści populacyjnej. Ta pani zapaść populacyjna, mówię, jak się szybko pojawiła, jeśli interes się niektórym dużym misiom zmieni, tak szybko zniknie. Niemniej jednak tłumaczę tutaj jej pojawienie się i tak to widzę. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.